Złe wieści. Tak to już w tym sezonie jest, że raz na jakiś czas z Realem Madryt i jego kadrą jest równie źle jak z moim gardłem. Otóż wczoraj Real Madryt potwierdził już oficjalnie, że Joselu nabawił się kontuzji i nie będzie go dostępnego przez najbliższe trzy tygodnie. Krótko mówiąc, Hiszpana, który gra w tym sezonie powyżej oczekiwań, nie zobaczymy w spotkaniach z Sevillą, z Walencją, z Lipskiem w rewanżu czy z Celtą Vigo. I generalnie to nie byłby aż tak duży problem, gdyby nie to, że trzeba pamiętać o tym, że Rodrigo jest aktualnie bez formy, że Brahim schodził przecież przed czasem z boiska z Lipskiem i to nie jest tak, że ma jakiś wielki problem, ale też można się spodziewać, że mogą być z nim jakieś problemy, że Jude Bellingham nadal jest kontuzjowany i lada moment wróci, ale znowu będzie świeżo po kontuzji. No z przodu Realowi coraz mniej pola manewru zostaje. Nie pozostaje nic innego, jak tylko trzymać kciuki, dać na tacę, czy cokolwiek innego, nie wiem, jakieś gusła odprawić, żeby Vinicius był zdrowy, żeby Rodrigo złapał formę i tak dalej, bo no to są jakieś dosłownie komiczne rzeczy, żeby aż tak regularnie piłkarze Realu łapali kontuzję i wydaje mi się, że jesteśmy powoli w momencie, w którym należy się zastanowić, czy to nie jest coś więcej niż tylko pech i czy to nie jest coś więcej niż to, że terminarz jest taki przeładowany. Bo przecież w zasadzie każda ekipa na świecie ma też przeładowany terminarz, a Real Madryt jest bodaj najbardziej poszkodowany kontuzjami ze wszystkich klubów i no nie wiem, w moim odczuciu to jest moment już dawno w zasadzie, w którym należałoby się zastanawiać, czy to, nie wiem, czy to Pintus, czy ogólnie sztab medyczny Realu nie jest w jakiś sposób za to wszystko odpowiedzialny. Nie wiem, stawiam tylko pytania, zostawiam to pod rozwagę i zachęcam do pisania w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie.